Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym odcinku z La Gomery, dzień szósty. Pogoda mimo zapewnień, że będzie super, niestety troszeczkę chmurek jest, więc szczytu La Gomery w tym momencie jeszcze nie zdobywamy. Jedziemy do miejscowości, miasteczka Agulo, gdzie ponoć jest jedna z ładniejszych tras do wędrowania ze skywalk, czy tam ze spacerem po niebie, tak? I zobaczymy, mamy do zrobienia jakieś 9 km, 500-600 metrów przewyższeń. Opuściliśmy właśnie w tym momencie miasto, miasteczko Valle Hermoso. Mapa wam się wyświetla standardowo jak w tych wszystkich odcinkach. Jedziemy właśnie przez tunel, więc mnie nie widzicie. No i kierujemy się właśnie do Agulo, całkiem na północ wyspy. Przez całą wyspę przejeżdżamy, więc non-stop lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, góra, dół. Więc jeżeli ktoś ma chorobę lokomocyjną, no to La Gomerę nie polecamy. Bardzo ładna wyspa, ale tylko dla tych, którzy czują się pewnie w samochodzie. Tam u góry, już pokazuję tu, o. Tu jest ten skywalk. I tam wchodzimy, gdzieś chyba od tyłu. I tam będziemy jakimś stromym, mega stromym zejściem schodzić tutaj na dół i już jestem zachwycony. Te pomysły Helgi są po prostu przecudowne. No jesteśmy w tej miejscowości Agulo. No i próbujemy znaleźć szlak idący do góry. Póki co idziemy chyba na jakiś taki ładniejszy deptaczek, tak mi się wydaje. W każdym razie dochodzimy do jakiejś głównej ulicy według mapy. Centrum Agulo. Kościół. Miejsce, gdzie można się zebrać. Jakieś koncerty ewentualnie. No i gdzieś tutaj jest to. Na wprost jest ratusz. A my idziemy dalej prosto za tymi ludźmi.
Tak to wygląda. Do góry, do góry, do góry, do góry. Tam gdzieś włazimy. Taki jest plan. A potem trzeba będzie zejść. Znaleźliśmy wejście na szlak. I idziemy. Na razie sympatycznie w górkę. Technicznie łatwizna. Kondycyjnie, no wiadomo, jak ktoś chce po górkach chodzić, to jakąś tam kondycję trzeba mieć. Temperatura jakieś 17 stopni. Delikatny wiaterek. I opuszczamy Agulo. Idziemy do góry. Takie oto widoczki. Chmury troszeczkę psują efekt, bo kamera najlepiej działa, jak jest pełne słońce. Ale i tak fajne widoczki, fajne. I u góry widać dużo zieleni, tam idziemy.
Nie ma zmian.
Nie ma zmiłu, nie ma lipy. Stamtąd z dołu żeśmy przyszli. Znowu podejście. Ale to dobrze, gdzieś te 500 musi być, nie? 2 km zrobione. 170 do góry. Idziemy po szlaku, szlak dobrze oznaczony. Helga robi 250 fotkę jaszczurki.
Będziesz wstawiał potem moje zdjęcia do internetu i się nimi chełpił.
Dokładnie. Będziesz chciał potem zdjęcie, żeby wstawić do filmu. 2,7 km. 250 do góry. Jak widać, szeroka autostrada, bajunia. Tylko się jakoś tak duszno zrobiło. Chyba duża, duża wilgotność powietrza jest. Ciężko się idzie. Zupełnie inaczej niż chodziliśmy do tej pory, bo albo w lesie było ciemno, chłodno, wiało, zimno. O, kapusta gomeryjska. Albo był upał i strasznie wiało. I słońce, i patelnia. A tutaj idziemy w cieniu. Wilgotność jest wysoka i duszno leje się z nas. A tu kapusta gomeryjska kwitnie. Nie wiem, czy widzicie barierki tam pod szczytem, ale tam właśnie idziemy. Teoretycznie już tak dużo nie zostało. 3 km za nami, 285 do góry. Po lewej stronie droga, którą przejechaliśmy do Agulo, a po prawej stronie szlak wspinający się mozolnie pod górę. No i tym szlakiem tutaj przyszliśmy.
4 km 300 metrów, 512 do góry. Takie oto fajne schodki. Taka sytuacja. I coś mi się wydaje, że powoli wychodzimy na wypłaszczenie i będzie właśnie odbicie do takiego specjalnego punktu. Tam ma być jakiś eukaliptus, jakiś ogród botaniczny, jakieś centrum kultury z małym muzeum odnośnie Parku Narodowego. I tam postanowiliśmy, że podejdziemy. A potem idziemy w stronę tej platformy Skywalk. Juego de Bolas jeszcze kilometr. Juego de Bolas. I tam będziemy szli do Agulo z powrotem 2,5 km w dół, czyli jeszcze 4,5 km. To mniej więcej będzie się zgadzało. I tutaj takie fajne widoczki. Chociaż tyle dzisiaj widzimy, nie? Według niemieckiego przewodnika, z którego korzystamy, szlak, po którym idziemy, jest zaliczany do jednego z 5 najładniejszych szlaków na La Gomerze. Jeszcze nie wiem, czy faktycznie na La Gomerze, bo musielibyśmy obejść wszystkie, które przewodnik proponuje, ale na pewno możemy polecić, bo widoki fantastyczne. No tylko te 500 metrów nieustannego podejścia dosyć stromego, choć technicznie łatwego, no są kondycyjnie dosyć wymagające. Doszliśmy do tego centrum Juego de Bolas i wchodzimy. Od 9:30 do 16:30 otwarte. No i tu tablica odnośnie tych pożarów do 16:30. Aha, czyli tutaj wychodzi na to, że to jest mapa La Gomery. To co jest na czerwono, to tutaj były pożary od strony południa, a od strony północy to jest to zielone, to jest granica Parku Narodowego. No i plus peryferia to bardziej tak na kwadratowo zaznaczone. Czyli zobaczcie, że taką, no, powierzchniowo bardzo dużo. 20% Parku Narodowego zostało zniszczonych przez płomienie. Jesteśmy w centrum tego ośrodka kultury. Po lewej stronie całkiem jest jedna wystawa. Tutaj po prawej stronie całkiem też wystawa. I w środku dwa sklepy. Całe centrum jest za darmo.
No i bardzo fajnie jest przedstawione sama wyspa, ten pożar w 2012 roku, ile to tutaj zebrał ogień powierzchni tego parku narodowego. Bardzo dużo jest na temat upraw, bioróżnorodności, tego, że można tutaj tak naprawdę uprawiać praktycznie większość roślin. No, polecamy, bardzo fajne miejsce. Schłodziło się, można sobie usiąść w cieniu wreszcie i trochę odpocząć. Tak wygląda wyspa. I nie dziwcie się, że drogi są jakie są. Lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, góra, dół. Bardzo fajne centrum. Na razie oprócz Castillo del Mar zamkniętego, najfajniejsza rzecz, którą widzieliśmy na La Gomerze. Polecamy. Wróciliśmy na szlak. Idziemy do tej platformy widokowej Skywalk. <laughs> Przez minutę żeśmy widzieli Teneryfę gdzieś tam, więc musicie mi uwierzyć, że tam właśnie jest. No i tam przed wami już jest ta platforma, do której idziemy. I stamtąd ma być oszałamiający widok. To idziemy. Kolejna, tym razem czerwona odsłona La Gomery. I tak będziemy tutaj jakoś schodzić na dół.
Espérate, sí, sácame una ahí.
Jeszcze nie wiem, jakie jakieś schody trzeba chyba znaleźć, ale w dole macie
Aquí estoy con el colega.
miejscowość, gdzie zaczynaliśmy. I tyle mamy do zejścia w dół.
Al que no le guste, que no mire.
500 metrów. Tam byłem przed chwilą. To jest kolejna platforma. Dobrze, że nie wieje, bo bym już tu nie stał. I tutaj jest ten skywalk. Teraz tam podejdę. I w dole macie Agulo. A tak się rozbija krasnoludzka szlachta. Uwaga, uwaga. Latający krasnolud. I zaczyna się wyzwanie do Agulo 1,8 km. Ale mamy 500 metrów w dół, więc ja nie wiem, czy przypadkiem nie będzie tak, że idziemy cały czas po schodach, albo będziemy musieli część przelecieć. Na bungee, tak. Spuszczą nas na tyrolce. Na razie zapowiada się bardzo przyjaźnie. Jeden schodek, drugi schodek, trzeci schodek. No, a tu macie zaporę wodną. Gromadzi wodę na czas suszy. Wieje, więc założyliśmy sobie kurtki.
Musicie tu uważać z temperaturą, bo tutaj cały czas wędruje albo zimno, albo ciepło, albo wieje, albo nie wieje, więc trzeba na La Gomerę brać absolutnie wszystkie ciuchy. Co?
Ścieżkę widać.
No ścieżka, no my tam chyba zejdziemy.
No chyba tak.
No. Fajnie się przy tych skałkach idzie. Teraz tak, Helgunia tu wchodzi w dół. Tam trochę dalej tam jest znowu szlak. Tam niżej są kolejne fragmenty, niżej, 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 czyli cały czas schodzimy tutaj tym szlakiem w dół. Wydawałoby się, że ekstremalnie stromo. Z dołu ściana Mordor, ale bardzo fajnie wykute w skale. Oczywiście są schody, ale jest do przejścia nawet z moim lękiem wysokości. Tylko trzeba bardzo uważać. Doszliśmy do ulicy, do asfaltu. Takie fajne ławeczki, chyba sobie pójdziemy na chwilkę usiąść, bo nigdzie nam się nie spieszy. Tutaj główna część Agulo. Uratowani, Agulo. Jesteśmy na miejscu. Dochodzimy powoli do autka. 10 km, 100 metrów. 606 do góry, podobnież na dół. A teraz idziemy do Zumerii, czyli do miejsca, gdzie dają soczki. To chyba tutaj to niebieskie coś. Wyjechaliśmy z Agulo, wyjechaliśmy z Hermigły, jedziemy na południe w kierunku właśnie Garajonay, żeby sprawdzić, czy coś będzie widać, ale raczej nie. I zobaczcie, jakie fajne widoczki żeśmy trafili po drodze. Aż się zatrzymałem i stwierdziłem, że zrobimy ujęcie. No to jak w Andach, normalnie, jak to Helga powiedziała, takie Machu Picchu gomeryjskie. Wszystko w chmurach, szczyty w chmurach. No i tutaj też można sobie wędrować. Tu może nie widać, ale z tej strony rewelacja. Jak się jedzie, po prostu wszystko aż kapie od wilgoci. Fantastyczne widoki. Jedziemy dalej. Bardzo fajne drogi tutaj. Takie troszeczkę reprezentatywne. Chodnik po lewej, prawej stronie w tej Hermigui. I no i takie zadbane, widać, że troszeczkę więcej kasy. A się akurat w tej części nie spodziewałem, bo jesteśmy całkiem na północy wyspy, więc teoretycznie w rejonie, gdzie jest najchłodniej. Jedziemy sobie przez Park Narodowy Garajonay. Przez taką troszeczkę mniej uczęszczaną drogę. Od czasu do czasu leżą głazy, kamienie na jezdni. Zieleń sobie już na tą jezdnię wkracza, nie jest przycinana, tak jak tutaj, że właśnie trzeba bardzo uważać. Tak jeszcze bardziej odludnie niż na pozostałych drogach.
No i będziemy się powoli zbliżali w kierunku szlaku na Garajonay. No i zobaczymy, czy będzie w ogóle sens, żeby dzisiaj ten szczyt atakować, ale coś właśnie jak widać czujemy, że nie bardzo. Zrobiło się niesamowicie, bo pojawiło się u góry niebo, jest słońce, nie ma chmur, chmury zostały na dole, więc chyba lecimy zaatakować szczyt. Elgunia, gdzie teraz?
W prawo.
Valle Gran Rey w prawo, tak? Do szczytu Garajonay zostało 500 metrów. I już widać, że nam się dzisiaj uda. Na razie widoczków wam w oknie pokażę. Nie będę zdradzał. Jak dojdziemy na szczyt, to zobaczycie całą panoramę. Tak stawiamy, że trzy wyspy będzie widać na pewno. A czy czwarta?
Nie.
No czasami ponoć Gran Canaria też widać, ale to tylko przy bardzo wysokiej przejrzystości powietrza. Więc zobaczymy. Na razie idziemy, jest gorąco, a my narzuciliśmy sobie całkiem rześkie tempo. Jesteśmy na szczycie La Gomery i teraz przejdę się z wami dookoła tutaj, żebyście zobaczyli, co widać z najwyższego punktu La Gomery. Tam w tle jest wyspa El Hierro, trochę zasłonięta przez chmury, widać tylko jej fragment. I tutaj cała powierzchnia wyspy, to co macie przed sobą, w 2012 roku było pochłonięte przez ogień. To, co tutaj rośnie, to są świeże rośliny, które mają tam 6 czy 7 lat. I tutaj teraz pokazuje nam się La Palma, dosyć charakterystyczna. Chmurki, chmurki, chmurki. I tutaj pokazuje wam się Teneryfa ze szczytem, z wulkanem Teide 3700 z groszami. I tutaj jesteśmy teraz po tej stronie, skąd zazwyczaj przychodzą chmury, mgły, wiatry pasatowe. O, tam na dole nawet jest droga. I tam będziemy szli. I znowu pojawia nam się antenka. Czyli zrobiliśmy kółko dookoła wyspy, dookoła La Gomery. I taki widok jest z najwyższego punktu. No i tutaj na pierwszym planie, na samym dole macie właśnie resztki tego, co było opalone, czyli pożar dotarł aż na sam szczyt La Gomery. Garajonay zaliczone, najwyższy szczyt La Gomery zaliczony. Człapiemy sobie powoli do samochodu. Zjeżdżamy na dół do hotelu, kolacja. Możemy uznać, że dzień szósty był bardzo udany i powoli się kończy. Także do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpena. Zapraszam do dnia siódmego i kolejnych. Cześć!